A zobaczcie na ten diabelski młyn. No burger wydawał się większy. Dzisiaj kolejny dzień. Po wczorajszym intensywnym zwiedzaniu dzisiaj robimy sobie plażowy dzień. Zmierzamy na Coney Island, gdzie jest plaża nad oceanem i wesołe miasteczko. Próbujemy się dostać na Coney Island, bo są jakieś yy, prace serwisowe na metrze. I zobaczcie, Amerykanie mają problemu, żeby informacje też pisać po rosyjsku. Widać, że jesteśmy blisko plaży, ponieważ nawet stacja metra, jak możecie zauważyć, jest wystylizowana plażowo. Tu mamy budkę ratowniczą, odpowiednie rysunki, pełno ludzi z parasolami i różnymi innymi sprzętami plażowymi. Plan na dzisiaj jest taki, że spokojnie sobie tutaj na plaży spędzamy czas. Możliwe, że pójdziemy do akwarium nowojorskiego, które powinno być gdzieś tam. I taka od razu wskazówka, jeżeli w poniedziałek rano się zarejestrujecie chyba do godziny siódmej rano, to w środę możecie wejść do tego akwarium o piętnastej. Przynajmniej tak wyczytałem na ich stronie, to spróbujemy jeszcze potwierdzić. Diabelski młyn przed nami, różne rollercoastery. Myślę, że dziewczyny nie będą się nudzić, ten dzień jest dla nich. Tak wygląda mapa Luna Parku.
To odpada. To odpada.
I z tego, z tego co mi się wydaje, to bilety są tylko na konkretne atrakcje, a na teren całego kompleksu raczej można wejść bez problemu, bo ludzie nic nie kupują i normalnie sobie wchodzą, nie ma żadnych bramek.
Ej, pamiętasz?
A tak wygląda główna promenada na Coney Island. Po tej stronie mamy wesołe miasteczko, a, a po tej plaży łącznie z molo. Jak na razie szukamy atrakcji, za które się płaci osobno, bo z tego wynika, że na cały ten Luna Park kupuje się po prostu jeden, jeden bilet. A wiecie, no z małymi dziećmi no to nie wykorzystasz tego. Ale park naprawdę no robi wrażenie. Ja nie byłem w Energylandii i moje dzieci też, więc jeszcze nie mamy porównania, bo słyszałem, że Energylandia też daje radę.
Na wprost mamy jakąś modlitwę jakiegoś kościoła, chyba afrykańskiego. Tutaj panowie z Kuby grają muzykę, więc się dzieje. Jest lekki wiaterek, więc może troszeczkę być słychać, e, szumy. A jednak można, znaleźliśmy taką zabytkową karuzelę za trzy dolary od, od dziecka. I za chwilę pierwsza atrakcja będzie zaliczona. Powiem wam, że jest dosyć męcząco pod względem tej muzyki, bo tu, jak możecie zobaczyć, wszędzie muzyka latynoska i ona nie jest zła, ale jest bardzo, bardzo głośna. Są kąpiące się osoby. Mamy też ratownika. Woda wygląda na czystą. Tak jak w Bałtyku w sumie. Niby wakacje, ciepło, a chodzimy w kurtkach co niektórzy. Teraz chyba będziemy wracać z powrotem do Luna Parku i przejdziemy promenadą w kierunku akwarium, które jest w tym miejscu. Zaraz zobaczymy, jaka jest woda w oceanie po tej stronie globu. O, powiem wam, że stuprocentowy Bałtyk. Stuprocentowy Bałtyk, ja wychodzę. Dziękuję. Na plaży przy tych toaletach znajdziecie właśnie i prysznice, i yy, kraniki do opłukania nóg. Szukamy jakiegoś fast fooda. O, a tu jest ciekawostka, tu jest Nathan's Hot Dog. I ponad sto lat, yy, ponad sto lat sprzedają tutaj te hot dogi. Możecie zobaczyć po kolejce, że jest pełno ludzi, którzy czekają na hot doga. Z różnych innych blogów, vlogów słyszałem, że są całkiem niezłe. Może będzie okazja je spróbować. Można też kupić burgery, a poszedłem sprawdzić cenowo hot dogi wahają się od pięciu z kawałkiem dolara do sześciu z kawałkiem. Po środku tego wesołego miasteczka jest też taka opcja dla mniejszych właśnie dzieci, gdzie każda atrakcja kosztuje pięć dolarów. Kupuje się yy, kredyty właśnie i każdy kosztuje pięć dolarów i można to wykorzystać, więc wydaje mi się, że trafiliśmy w dziesiątkę. A zobaczcie na ten diabelski młyn. Te wagoniki, one są na takich specjalnych, specjalnych torach i one się przesuwają jeszcze.
A w tym miejscu znajduje się nowojorskie akwarium, o którym wspominałem. Dzisiaj raczej tutaj wchodzić nie będziemy. Na razie sobie obczajamy różne atrakcje, ceny. No oczywiście oprócz takiej funkcji edukacyjnej są też pokazy yy, chyba delfinów i fok, o ile się nie mylę. Od razu na wstępie pamiętajcie, że musicie zarezerwować bilet na stronie internetowej, a tutaj widzicie ceny. Dzieciaki płacą dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć, a dorośli trzydzieści, no prawie trzydzieści dwa dolary. Coney Island nie jest zbyt duże. My jesteśmy w tym miejscu. Tu mamy ten zabytkowy roller coaster. To jest chyba najstarszy w Stanach, a przynajmniej w Nowym Jorku drewniany. My szukamy jakiegoś McDonalda, żeby spokojnie zjeść i połączyć się z internetem, bo mamy parę spraw do załatwienia. Ale jeszcze postaramy się odwiedzić ten Luna Park i zobaczyć, czy to jest jakiś plac zabaw, czy, czy nie. Powiem wam, że troszeczkę jest dla nas za głośno w tym Luna Parku. Jest to przytłaczające. Zewsząd gra naprawdę głośna muzyka i to nie jest to, że ta muzyka gra z tych atrakcji, tylko właśnie ludzie z Puerto Rico noszą ze sobą olbrzymie głośniki i chyba jest jakiś konkurs, kto głośniej puszcza muzykę, ten wygrywa. McDonalda jednak nie znaleźliśmy, ale będziemy zamawiać w tej słynnej, nie wiem, hot dogarni. Tu są hot dogi, tam są burgery. Ja chyba jednak zdecyduję się na burgera, bo wygląda lepiej niż, niż hot dog. Co ciekawe, od tych trzech dni jesteśmy tutaj w Nowym Jorku i dopiero widzieliśmy tak naprawdę na Manhattanie jednego McDonalda. Rozmawialiśmy, to, rozmawialiśmy z ludźmi i bardziej popularne, więcej, może inaczej niepopularne, ale więcej lokali jest Subwaya niż, niż McDonalda. Już zamówione, dziewczyny mają tutaj frytki. Ja sobie zamówiłem piwo, dość spore, wydaje mi się, że tak lekko około litra jest. No burger wydawał się większy na zdjęciach, jak zawsze. No ale miejmy nadzieję, że będzie, że będzie smaczny. Czas podsumować. Jedzenie było bardzo dobre. Tego piwa to było prawie litr, bo sprawdzałem objętość. Polecam też z innego powodu. Jest dosyć sporo miejsc i tutaj przed lokalem jest dobry zasięg internetu, więc jak nie macie karty lokalnej, tak jak my, i chcecie się połączyć ze światem, to będzie to dobry wybór. My idziemy jeszcze raz na Wesołe Miasteczko, a później będziemy wracać do siebie.
Nie wiem, czy widać Manhattan w tle, ale jest to spory, spory kawał drogi od nas. Właśnie dojechaliśmy na dzielnicę Borough Park. Jest to dzielnica żydowska. Jak możecie zobaczyć, w ciągu szabasu za wiele się tutaj nie dzieje, bo no Żydzi świętują i tak naprawdę za wiele aktywności to w ten dzień akurat oni nie robią. Nowy Jork i praktycznie nikogo tutaj nie ma. Może uda się tutaj przyjechać w inny dzień, kiedy będzie trochę więcej się działo. Aczkolwiek nie trzeba jechać do Nowego Jorku. Można jechać do Izraela, jest znacznie bliżej, albo do Berlina, też są dzielnice żydowskie, czy do Antwerpii na przykład. Jak to było w piosence R E M, życie w Nowym Jorku nigdy nie jest łatwe. Weekendowy rozkład jazdy tych, tego metra to jakaś masakra. Wszędzie jakieś przebudowy, wyłączenia i tak przyspieszenia, pociągi ekspresowe metra i tak można powiedzieć od półtorej godziny próbujemy dojechać do nas i albo się okazuje, że mijamy nasze stacje, bo
Nagle jest przyspieszone.
nagle jest przy-, przyspieszony.
Informacja, wiesz, pojawia się, że nagle
Tak, informacja pojawia się nagle w pociągu, w wagonie, że będzie od następnej przyspieszony, albo po prostu jest informacja, że się na tej stacji z jakiegoś powodu technicznego nie zatrzyma. I tak teraz sobie idziemy kilometr do naszego, do naszej miejscówki. Jeszcze szybkie zakupy, bo najmłodsza córka potrzebuje bielizny, bo oczywiście zapomnieliśmy jej spakować, rodzice na medal.
Super, nie?
Super.
Dobre miejsce cię przywiozłem?
Bardzo dobre.
On, tu jest lepszy widok jak tam pod mostem. Ja właśnie się tak zastanawiam.
I mamy Empire State Building tutaj, a tu słabo widać, ale jest budynek Chryslera. Tam z kolei mamy One World Trade Center, ale też jakby moja kamerka tego dokładnie wszystkiego nie oddaje. Tam jakaś imprezownia.
Noc, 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 noc.
Miasto nie śpi, jak?
Czwarty wielki soboty, więc chyba już nie. Ale ogólnie to Pełno ludzi, nie?
Mm.
To będzie tak do trzeciej w nocy.
Ostatni rzut oka tutaj na Manhattan. I na dzisiaj to już chyba będzie koniec. Tu jeszcze jest Domino Park, gdzie, jak się dowiedziałem, dawną cukrownię zamienili, zamieniają na apartamenty w tym momencie. Na całe tutaj nabrzeże, gdzie y, dostarczali y, melasę do cukrowni, przerobiono na, na park. A widzimy się jutro, zobaczymy, czy uda się zwiedzić Central Park, czy coś innego.